Hans Christian Andersen, Księżniczka na ziarnku grochu. Bajeczka czytana przez babcię Mirę, na końcu z komentarzem babci Miry. Posłuchajcie. Był sobie pewnego razu książę, który chciał się ożenić z księżniczką. Ale to musiała być prawdziwa księżniczka. Jeździł więc po świecie, żeby znaleźć prawdziwą księżniczkę. Ale gdy tylko jakąś znalazł, okazywało się, że ma jakieś ale. Księżniczek było dużo, jednakże książę nigdy nie mógł zdobyć pewności, że były to prawdziwe księżniczki. Zawsze było tam coś niezupełnie w porządku. Wrócił więc do domu i bardzo się martwił, bo tak ogromnie chciał mieć za żonę prawdziwą księżniczkę. Pewnego wieczora była okropna pogoda. Błyskało i grzmiało. Deszcz lał jak z cebra. Było strasznie. Nagle zapukał ktoś do bramy miasta i stary król wyszedł otworzyć. Przed bramą stała księżniczka. Ale mój Boże, jakże wyglądała! Co uczyniły z niej deszcz i słota! Woda spływała z włosów i sukien, wlewała się strumykiem do trzewików i wylewała się piętami. Ale dziewczynka powiedziała, że jest prawdziwą księżniczką. Zaraz się o tym przekonamy, pomyślała stara królowa, ale nie powiedziała ani słowa. Poszła do sypialni. Zdjęła całą pościel. Na spód łóżka położyła ziarnko grochu i ułożyła jeden na drugim 20 materaców na tym ziarnku grochu. A potem jeszcze 20 puchowych pierzyn na tych materacach. I na tym posłaniu miała spać księżniczka.
Rano królowa spytała ją, jak spędziła noc. O, bardzo źle, powiedziała księżniczka. Całą noc nie mogłam oka zmrużyć. Nie wiadomo, co tam było w łóżku. Musiałam leżeć na czymś twardym, bo mam całe ciało brązowe i niebieskie od sińców. To straszne. Wtedy mieli już pewność, że to jest prawdziwa księżniczka. Skoro przez 20 materaców i 20 puchowych pierzyn poczuła ziarnko grochu, taką delikatną skórę mogła mieć tylko prawdziwa księżniczka. Książę wziął ją za żonę, bo teraz był pewny, że to prawdziwa księżniczka. A ziarnko grochu oddano do muzeum, gdzie jeszcze teraz można je oglądać, o ile go ktoś nie zabrał. Widzicie? To była prawdziwa historia. Jeden z nielicznych happy endów w baśniach Andersena. I co na to babcia Mira? A babcia myśli sobie tak. Jako babcia, nie jako dziecko. Myślę sobie tak. Ta dziewczyneczka musiała być naprawdę bardzo sprytną osóbką. Świadomą i mądrą. Zauważyła, że książę odrzuca i odrzuca dziewczynki jedną po drugiej i zawsze jest niezadowolony. I pomyślała sobie, <clears throat> już ja go upoluję. Jak to zrobiła, tego w bajce nie jest, to w bajce nie jest powiedziane. Ale zobaczcie. Prawa fizyki są takie, że ziarnko grochu nie będzie odczuwalne nawet pod jednym materacem, a co dopiero pod 20. I że niedelikatną trzeba byłoby mieć skórkę, żeby je odczuć, <clears throat> ale przeciwnie, trzeba by mieć ciężar słonia, który przytłacza wszystkie te 20 materacy tak mocno, żeby poczuć to ziarnko pod spodem.
Coś więc tu nie tak. Nie mogła czuć tego ziarnka. I druga rzecz. Na zdrowy rozum. Jak jesteśmy w gościnie u kogoś, a tu i tym bardziej u królowej, czy w jakiejkolwiek sytuacji powiedzielibyśmy, że jesteśmy niezadowoleni? Oj, chyba nie. Nawet gdyby nas uwierało, powiedzielibyśmy, że jest wszystko okej. A tu proszę, dziewczynka jest niezadowolona i głośno to informuje. Jakimś sposobem musiała wiedzieć, że tak należy postąpić. Nie wiem jakim. Może się ukartowały z królową obie. Kto wie. Ale na pewno coś tu nie gra. A jakie przesłanie jest z tej bajeczki? Moim zdaniem z tej bajeczki przesłanie jest takie: bądź sprytna, rozejrz się dokoła, zbadaj dokładnie sytuację, wtedy wygrasz i zostaniesz księżniczką.